Tutaj sesja grana z jakimiś pelikanami. Już nie wiem, co to jest. Tu jest tablica, zaraz zobaczymy. Ale ty brzydal jesteś. Byś mi połknął telefon, ja wiem. Zobacz, jaki brzydal. Nie ja, on. Tutaj kolejna zgraja. Tutaj sobie siedzą w wodzie, a tam są lemingi. Tu mamy mapę. My na razie obeszliśmy tą, ten kawałek tutaj, a jeszcze trochę zostało. Tutaj mamy wytresowane papugi do show. Nawet szybko poszło, bo jesteśmy już tutaj. O. Ciśniemy dalej. No i tak właśnie to tutaj wygląda.